Jestem Sławomir Rapacz. Przyjechałem z kolegą Oskarem oraz Stanisławem ze szkoły Z S T I O Limanowa. Przyjechaliśmy tutaj z projektem, który nazywa się Pomiar czasu gokartów. Postanowiliśmy stworzyć go, ponieważ w naszej szkole cyklicznie jest organizowany jakby olimpiada, zawody wyścigowe gokartów. Postanowiliśmy tu z kolegami właśnie stworzyć i zautomatyzować.
W tej skrzynce mamy cały mózg maszyny. Na jej wnętrze składa się sterownik P L C, zasilacz oraz wszystkie podzespoły służące do sterowania tą skrzynką. Na tej skrzynce mamy wyświetlacz, który służy do sygnalizacji okrążeń. W środku jest zbudowany przez nas układ, który konwertuje nam cztery bity z sterownika na siedem bitów potrzebnych do wyświetlacza. Po przejściu w tryb konfiguracji możemy zmienić liczbę okrążeń. Na przykład ustawmy jedno, żeby było szybko. W tym miejscu mamy sygnalizację startu. Wciskam start, możemy jechać. Pierwsza końcówka startuje nam odliczanie czasu, niestety nie możemy tego pokazać bez komputera. Ta, ta końcówka pokazuje nam liczbę okrążeń. Może, mogę nią machać w tym momencie, jest zabezpieczona przed na przykład liczeniem, jakby były jakieś przerwy w, w gokarcie, ewentualnie jakiś błąd pomiarowy, to w tym, to w tym momencie mamy czystość pomiaru. Jest ustawione około czterech sekund, żeby gokart spokojnie przejechał. Ta końcówka służy do zakończenia wyścigu. W tym momencie czas zostaje na chwilę zapisany na sterowniku. Możemy go wtedy odczytać, zapisać.
Projekt dostał zielone światło. Za niedługo będzie stosowany w naszej szkole dla kolejnych pokoleń.